No to smacznego jajka, Ryszard.
Smacznego, no dawaj, wojnę robimy. One, two, bang. Rozwaliłem cię. O.
Hej, czemu ja zawsze muszę przegrać?
Bo to, młody, jest jak w życiu. Jak masz miękkie jaja, to ci szybko popękają. Rozumiesz?
Hej, ale ja mam twarde jaja.
Tak? Bardzo ciekawe.
No tak, przecież jestem mężczyzną.
Dobra, tam chuj w te jaja zresztą. Sałatki żeśmy pojedli, bigosu i co teraz? Co z tymi świętami? Coś by może tego, co?
Ha, no to może tego, pójdziemy na spacer, a jutro będzie śmigus dyngus. Lany poniedziałek.
Co mi, kurwa, po lanym poniedziałku, jak nie mam co do kielicha nalać? Wszystko żeśmy wypili, to 2 dni temu, kurwa. Sklepy pozamykane. Żeśmy nie przemyśleli, młody.
Smutno tak we dwoje, prawda? Szkoda, że nie ma Janusza.
Przestań, młody. Wielka japa i darmozjad, nic więcej. Już niego, kurwa, patrzeć nie mogłem.
Ja tam Janusza lubię i dla mnie to jest równy gość.
Darmozjad i melepeta.
Tak czy siak go będę lubiał. Oho, kto to puka? Halo, proszę.
Kurwa, młody, idź, bo szybę wyjebie zara.
Idę już, idę, przecież się nie pali. Proszę tak nie napierdalać.
<laughs> Aleluja! Merry Christmas, kurwa, jego mać.
Janusz, a co ty tu robisz? Ale niespodzianka.
Kurwa, jeszcze tego brakowało. Chuja. Cześć, młody, cześć, witam. A o, tu widzę, ucztujecie, kurde, jego blaszka. No wróciłem, gówno, zaraz ci opowiem, dawaj tu siadamy. Cześć, szwagier. Cześć, Janusz, cześć. A po gówno, że tak szybko wrócił. Uczujemy sobie tu w skromnym gronie. Nie potrzebujemy nikogo na krzywy ryj na pewno.
Siadaj, Janusz, nie przejmuj się Ryszardem. On ma dzisiaj bardzo kiepski humor, bo już 2 dni temu wszystko wyżłopał i nie ma co chlapnąć.
No, kurka, rzeczywiście widzę pochmurno. Ale powiem wam jedno. Po drodze to żem se zająca spotkał. Kurwa, pluj się. <laughs> Tego zająca żem spotkał. Kurwa, zapomniałem mi powiedzieć.
No, mówiłeś o zajączku. Co z tym zającem, bo się zaciekawiłem.
No, żem se spotkał tego zająca, nie? Się go spotkałem. Pierwsze co? Od razu go po łbie. Padł, patrzę, a mu, zobacz, co wypadło.
Absolwent, człowieku!
O kurwa, szwagier, a gdzie ty żeś tego zająca widział? Ty, biega tam jeszcze? Aleś mi humor na całe święta poprawił.
No już ci chory Rysiek, że nie biega, bo że mu... O, łeb ukręcił, kurwa. Do torby spakowałem, będzie na pasztet.
Co ty żeś, Janusz, jemnął zająca, to złote góry przenosi? Ja pierdolę. Dobrze chociaż, że litra z niego wyciągnąłeś.
Janusz, przecież to kot sąsiada. To nie jest żaden zajączek wielkanocny. Ta? No to chuj, to nie będzie pasztetu. Trzeba mu powiedzieć, że mu kot zaginął przecież, no co ty? Młody, ty niepoważny jesteś. Masz to, kurwa, o, kinder jajko, idź po kieliszki i zamknij mordę.
O, to.
<laughs> Dziękuję, Janusz, już ją przynoszę.
No, to mi się kurwa podoba, młody. Dawaj te kielichy. Ja ci powiem, Janusz, żebym się nawet trochę za tobą stęsknił, że jak cię tak długo nie było. A czemu tyś tak szybko przyjechał? Co się stało?
Szkoda szczepić ryja, Ryszard. Twoja siostra jest jebnięta i tyle. 2 dni, żebym wytrzymał z nią. Po tygodniu musiałem spierdalać, bo bym ją chyba... Kurwa, już nie chcę przypominać. Co wam nie wychodzi w miłości? Pić mi nie pozwalała. Miłość to chuj przy tym, człowieku. Tydzień czasu prawie o suchej mordzie, rozumiesz to? Nie wytrzymałem, musiałem spierdolić.
Kurwa, tydzień? To żeś tak długo wytrzymał. Ja już po 2 godzinach bym spierdolił.